Spójrzmy na podpunkt B, tu mamy wyraz piąty, a wyraz piąty otrzymamy, gdy do wyrazu pierwszego dodamy cztery różnice. To jest inny sposób zapisania wyrazu piątego, czyli możemy po prostu zapisać, że jest to równe zero. Tu mamy wyraz ósmy, czyli a jeden dodać siedem r równa się minus dwanaście. No i rozwiążemy ten układ równań metodą przeciwnych współczynników, czyli pomnóżmy sobie to równanie przez minus jeden. Mamy minus a jeden odjąć cztery r równa się zero. Pamiętajcie, żeby każdy z wyrazów pomnożyć przez minus jeden. Drugie równanie przepiszmy bez zmian. No i dodajemy równania stronami. Minus a jeden plus a jeden to będzie zero. Minus cztery r plus siedem r to trzy r. zero odjąć dwanaście to minus dwanaście. Podzielmy przez trzy. Zatem różnica tego ciągu to minus cztery. Mamy r, czyli podstawmy sobie na przykład do pierwszego równania w miejsce r minus cztery i obliczmy a jeden. Czyli mamy tak a jeden, następnie cztery razy r, czyli cztery razy minus cztery to minus szesnaście. Minus szesnaście przeniesiemy na prawą stronę, czyli otrzymamy szesnaście. Mamy różnicę wyraz pierwszy. Chcę podać wzór ogólny na ciąg, czyli skorzystajmy sobie z tego wzoru. No i zapiszmy, że A N to a jeden, czyli szesnaście, dodać n odjąć jeden razy r, czyli razy minus cztery. Najpierw mnożenie, czyli n razy minus cztery to minus cztery n, minus jeden razy minus cztery to plus cztery. Redukujemy wyrazy podobne i mamy minus cztery n, szesnaście plus cztery dodać dwadzieścia, no i jeszcze wyraz szósty, czyli w miejsce n podstawimy szóstkę, minus cztery razy sześć na początek plus dwadzieścia, czyli mamy tak, minus dwadzieścia cztery dodać dwadzieścia, czyli wyraz szósty wynosi minus cztery. No i teraz spójrzmy na podpunkt ostatni. Mamy wyraz dziesiąty, który możemy zapisać, że to będzie a jeden plus dziewięć r. Otrzymamy minus jeden. Mamy wyraz szesnasty, czyli a jeden plus piętnaście r wynosi dwa. Rozwiązujemy, czyli pomnóżmy sobie pierwsze równanie przez minus jeden. Pamiętajcie, żeby całe równanie oczywiście pomnożyć, drugie przepisujemy.
No i dodamy równania stronami. Minus a jeden plus a jeden to zero, minus dziewięć plus piętnaście to będzie sześć r, jeden plus dwa to będzie trzy. No i dzielimy obie strony przez sześć, zatem r to trzy szóste. Zatem możemy to sobie skrócić przez trzy i otrzymamy jedną drugą. Gdy mamy r, wybieramy dowolne równanie, no na przykład, no powiedzmy to. I w miejsce r podstawmy jedną drugą, czyli mamy a jeden dodać dziewięć, czyli dziewięć pierwszych, razy r, czyli razy jedna druga, równa się minus jeden. Zatem mamy tutaj a jeden plus dziewięć drugich równa się minus jeden, czyli a jeden to będzie minus jeden odjąć, przenosimy na drugą stronę, czyli zmieniamy znak. No i mamy tutaj cztery całe i jedną drugą, czyli wyraz pierwszy to minus pięć i jedna druga. No i gdy znamy a jeden, znamy różnicę, możemy podać wzór na ten ciąg arytmetyczny. Tutaj skorzystamy z tego wzoru, czyli tak, a n równa się a jeden, czyli minus pięć i jedna druga, dodać n odjąć jeden razy r, czyli razy jedna druga. Najpierw tutaj pomnóżmy, czyli pierwszą liczbę przepiszmy. N razy jedna druga to jedna druga n, minus jeden razy jedna druga to minus jedna druga. Redukcja wyrazów podobnych, czyli n mamy tylko tutaj, a minus pięć i jedna druga odjąć jedna druga to minus sześć. No i jeszcze wyraz szósty, czyli to będzie jedna druga razy sześć pierwszych odjąć sześć. Skracamy przez dwa, czyli mamy trzy, odjąć sześć, czyli wyraz szósty to minus trzy.